Dzisiaj jest kolejna mega akcja. Pewna tajemnicza osoba, słuchajcie, na Discordzie napisała mi taką wiadomość. Siema Jeremi, znalazłem mega buga na odblokowanie krain bez płacenia za nie w Clicker Simulator serio. Wbij do mnie, zobacz nick Tomek Omek dwa dwa jeden. Czyli, moi drodzy, jakaś osoba właśnie napisała do mnie, słuchajcie, że odnalazła bug w Clicker Simulator, słuchajcie, że można odblokowywać krainy, słuchajcie, bez płacenia za nie. Jest to mega dziwne, ponieważ, słuchajcie, jak mamy krainy w Clicker Simulatorze, to, moi drodzy, w ogóle zobaczcie, przeteleportuję nas teraz gdzieś indziej. To ogólnie, słuchajcie, każdą krainę musimy odblokować, słuchajcie, za pewną opłatą. Na przykład, słuchajcie, jakiś tam klików, zobaczcie, tak jak tutaj, słuchajcie. Na przykład musimy odblokować krainę za opłatą, słuchajcie, no jest to dosyć drogie, bo czasami trudno się to wbija. A ta osoba, słuchajcie, napisała, że znalazła sposób, słuchajcie, jak wchodzić w te krainy bez płacenia za nie. Jest to mega dziwne i sprawdzimy to w tym odcinku. W każdym razie zrobimy to, jeżeli teraz kończy, zostawicie łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu klik, to wam przypnę serce oraz wbijcie w każdy link w opisie, słuchajcie, czyli na grupę w Robloxie, słuchajcie, na nowy kanał Jeremi Roblox Plus oraz, moi drodzy, na Discorda. W każdym razie, moi drodzy, zobaczcie też, że będzie ogólnie wielki update w Clicker Simulatorze. Już, słuchajcie, za pięć dni i cztery godziny, słuchajcie, będziemy mieli, moi drodzy, Steampunk World. Jeżeli ktoś jest nowy i nie widział tej gierki jeszcze, słuchajcie, to Clicker Simulator to jest taka prosta gierka, gdzie, słuchajcie, po prostu klikamy i po prostu klikamy i zdobywamy więcej klików. Ale mamy też, słuchajcie, takie mega fajne pety, dzięki którym, słuchajcie, nasze kliki po prostu wbijają się szybciej. Wbijamy zamiast stu klików nagle trzydzieści sześć kwadrylionów. Więc jest to bardzo prosta gierka, słuchajcie, ale ogólnie pety potrafią być też warte wiele, wiele robuxów, słuchajcie, tak jak w Pet Simulatorze i innych gierkach. Więc ogólnie, no, warto je mieć. Jak pewnie widzieliście, mamy też wiele krain, które po prostu czasami trudno się mega wbija. W każdym razie sprawdźmy, kto to jest i sprawdźmy w ogóle, o co chodzi tej osobie. A więc ta osoba, słuchajcie, faktycznie istnieje, słuchajcie, i ma ze i ma jednego friendsa, słuchajcie, ma zero followersów, słuchajcie, to jest jakiś bacon konto chyba w ogóle. W każdym razie, moi drodzy, zaprosiłem już ją do znajomych, zaakceptowała, słuchajcie, więc sprawdźmy, co to takiego, słuchajcie, jest. Jestem w ogóle jedynym znajomym. Dobra, sprawdzimy, co dołączył w ogóle tej osoby. Dobra, słuchajcie, jesteśmy właśnie na świecie, tylko gdzie jest, słuchajcie, ten gościu? Zobaczcie, on ogólnie, on ogólnie jest na świecie, zobaczcie, jest ten gościu, w każdym razie musimy go znaleźć. I gdzie on, słuchajcie, może być? Nie wiem, tutaj w sumie nie wiem, gdzie on jest w ogóle. Napiszę w ogóle do niego na czacie może w ogóle. O, zobaczcie, napisał ktoś, o hej, Jeremi, mogę S S A. Ej, to jest chyba ten gościu, zobaczcie. Ej, to jest bacon w ogóle. O hej, Jeremi, mogę S S A. No, no, to, to, no napiszemy, bo, no, to, hej, no spoko jakby. Hej, no spoko. Proszę, proszę, może ze mną S S A robić, ale co to jest ten sposób? Dobra, słuchajcie, pisałeś coś do mnie na D C, o co chodzi? Co jest grane? Właśnie, wiem jak się dostać. Co, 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 co? Wyżej za darmo? Czekaj, zaraz, co on napisał? Wyżej za darmo. E, aha, słuchajcie, czyli ten gościu wie, jak się dostać za darmo na inne krainy, no spoko. Odblokujesz je za darmo? Nowe krainy? Zaraz, zaraz, słuchajcie, widzicie? Ten gościu napisał, że nowe krainy odblokuje za darmo. Nagrywasz? Czemu mnie pytasz, czy nagrywasz? Napiszemy, okej, napiszemy. Tak, nagrywam. Pozdrowisz na odcinku. Nie, pozdro dobrze, pozdrawiam go, słuchajcie, ale o co chodzi? Jaki, jaki Bóg? Jaki to jest Bóg? Jaki to jest Bóg? O co chodzi, słuchajcie? Ej, gdzie on idzie w ogóle? Za mną! No dobra, to gdzie, ej, gdzie on idzie w ogóle? Co jest grane, słuchajcie? Co to jest za gościu? Tu!
Okej, okej, no słuchajcie, o co chodzi? Dobra, w takim razie, no to jak to zrobić? Kliknij na tego dużego od tyłu dziesięć razy? Aha, dużego od tyłu dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No kliknąłem, co teraz, słuchajcie? Ej, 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 co teraz? I dalej za mną, okej, idziemy teraz tutaj. Ej, ej, w ogóle zobaczcie, to był tech reward, czyli tylko jedna osoba na świecie ma tego peta, słuchajcie, tylko jeden taki istnieje. Ale co on mi takiego, słuchajcie, kazał sprawdzać w jego tyłku, to nie mam bladego pojęcia, słuchajcie, ten gość jest coraz dziwniejszy. A w ogóle tutaj, słuchajcie, jest taki event, który właśnie dodany był w poprzednim update, słuchajcie, czyli Saint Patrick Event, czyli słuchajcie, taki dzień świętego Patryka, to jest takie fajne, słuchajcie, więc zaraz się zobaczycie w ogóle, ale ten gościu jest mega dziwny, ja nie wiem, co on ode mnie chce, słuchajcie, to niebezpieczne w ogóle, ej, serio. Okej, idziemy do eventu. Okej, słuchajcie, ale o co temu gościowi chodzi? Idziemy teraz za nim, idziemy na tęczę, czy gdzie w ogóle? Gdzie on jest? Halo? Typie, gdzie on jest? A on jest w tęczy, tutaj. Co on teraz tutaj napisał? Ej, ej, unlock world? Co jest? Musisz, co napisał? Musisz to napisać w tęczy? Unlock world? No dobra, zobaczymy. Unlock world, dobra, słuchajcie, napisałem unlock world i co teraz? Ej, gdzie on idzie? Zobaczcie, co jest grane w ogóle? Co on kombinuje? Ej, tu spadnij, no, no, no aha, tu mam spaść, dobra, spadam. <laughs> Ale, ej, słuchajcie, no dobra, jestem na, na spawnie. I, i, i co teraz? Dobra, słuchajcie, ten gościu jest obok mnie i zobaczymy, słuchajcie, jaki to jest sposób, bo powiem wam szczerze, słuchajcie, aha, co napisał? Teraz otwórz nowe jajko pięć razy, że co? Jeszcze raz tu wracamy, słuchajcie, słuchajcie, mam otworzyć to nowe jajko pięć razy, no okej, słuchajcie, więc jestem tutaj, otwieramy, dobra, w takim razie otwieramy jedno jajko, zobaczmy w takim razie, moi drodzy, mamy teraz epika, ej, mamy epika, wow, super. Dobra, drugi raz w takim razie, zobaczcie, mamy epika, super. Dobra, słuchajcie, otwieramy teraz drugie i uwaga, mamy teraz, moi drodzy, commona. Słuchajcie, dobra, teraz trzecie jajko, uwaga, moi drodzy, trzecie jajko i uwaga, mamy tutaj Lucky Birda, zobaczcie, mamy trzecie jajko Lucky Birda, teraz czwarte jajko, uwaga, co będziemy mieli, słuchajcie, mamy teraz commona i uwaga, piąte jajko, słuchajcie, Lucky Bunny teraz mamy i uwaga, piąte jajko, co będzie, uwaga, moi drodzy, mamy Rara, Leprechaun Dog, dobra, zobaczcie w takim razie, zobaczcie, ogólnie nie jest źle, bo wypadł nam, słuchajcie, epic, który, który mamy cztery procent szans, więc jest spoko. No dobra, ale gdzie jest ten typek? Halo, ty, o tu jest ten typek. Tomek, Omyk, dwa dwa, jest bacon, słuchajcie. Napiszemy, dobra, już, jeden epic, jeden rare, super, aha, gościu napisał po prostu super, no spoko, ale co teraz mam zrobić? Teraz musisz usunąć, co napisał? Teraz musisz usunąć dwa losowe pety, które wydropiłem. Aha, dwa losowe pety, które wydropiłem, no dobra, aha, słuchajcie, no ja wydropiłem, ja wydropiłem, który, pamiętam, który ja wydropiłem, słuchajcie, ej, czekajcie, ja sprawdzę. Lucky Bird, dobra, słuchajcie, no to wydropię, nie wiem, wydropię, e, wydro może mogę tego usunąć, Lucky Birda, mogę usunąć, słuchajcie, no nie wiem, co mi wypadło jeszcze. Wypadł mi jeszcze chyba, czekajcie, który mi wypadł jeszcze? O, ten mi wypadł jeszcze, Leprechaun Dog, słuchajcie, też mogę go usunąć w sumie, no dobra, usunąłem go, ale on mi dawał, ej, on mi dawał trade'a. Co jest, słuchajcie, z tym typem nie tak? Aha, no dobra, w takim razie, nie wiem, co teraz? Co teraz? Już działa bóg? Daj mi najlepszego? Co? Co, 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 zaraz, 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 co on mi teraz pisze, ten typek? Daj mi najlepszego, co? Nie, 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 zaraz, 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 co on mi pisze? Że co? Aha, mam, mam trade'a od niego, spoko, słuchajcie, i, i jakby co teraz? Aha, on mi daje jakiegoś kitty, jakiegoś, słuchajcie, najsłabszego peta kitty, ale zaraz, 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 i co, i co teraz ja mu, o co mu chodzi? Ty musisz dać najlepszego. Jakiego najlepszego? Co ma najwięcej mocy? Peta. Aha, ja mam mu dać peta, który ma najwięcej mocy, że, że co, zaraz, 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 coś mi tutaj nie gra, ja mam najlepszego dwanaście trylionów, a on mi każe, ale Zaraz, zaraz, czemu? Czemu mam mu dać jakby tego peta? Przecież to w ogóle nie o to bug chodził. Bo ten kod, co ci daje... Jaki kod, co mi daje? Aha, on jest zbugowany. Aha, czyli on mi mówił, że ten kod jest zbugowany, że co? Eee, co, co będzie? On napisał mi, że coś będzie. Ej, słuchajcie, coś tam będzie. Będzie mocniejszy ten kod, że co? <laughs> Co? Aha, on mi mówi, że ten kod jest zbugowany. Zobaczymy, że tak, słuchajcie, dobra, to jest mój najlepszy pet ogólnie. To jest mój najlepszy pet, słuchajcie. Jak dasz mi swojego najpeta, a on to akceptuje, nie, słuchajcie, nie, nie, nie. Albo ci co, moi drodzy, nie wiem, jest, myślę, że może spróbujmy, moi drodzy, nie, nie mam pojęcia, słuchajcie, co ten gościu chce. Ale zaakceptujmy, to trochę to dziwnie wygląda, słuchajcie, ale zaakceptuję to, niech będzie, słuchajcie. W każdym razie, no i co teraz jakby, no dobra, i w takim razie co, ten kod jest zbugowany? Czekajcie, ja go założę teraz. To jest, słuchajcie, ten kod chyba, equip, no i co teraz, słuchajcie, ale, no ej, no ale co, on jest taki mocny, bo czekajcie, mam teraz Q, a wcześniej miałem więcej. Ej, zobaczcie, to jest jakiś, to jest, to, to nic nie działa ten kod, co jest? Teraz musisz, co dalej? Co on mi pisze, słuchajcie, co? Teraz musisz dalej? Nie, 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 zaraz, zaraz, o co temu typowi chodzi? Jakie dalej? Słuchajcie, ale ten kod w ogóle nie działa, przecież nie jest zbugowany. Teraz pokręć się w kółko? Teraz pokręć się w kółko? Nie, słuchajcie, ten typek mi robi naprawdę w jakiś konia. Nie, co jest grane? Nie, nie, nie. Zaraz, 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 nie, nie, nie. Co, że, że co? Mam się pokręcić w kółko? Nie, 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 o nie. Nie, typie, nie, nie, ja się w to nie bawię. Oddawaj peta. Nie, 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 słuchajcie, mam mi oddać tego peta. Pokręć się! Ej, o co mu chodzi temu typowi? To jest jakiś dziwny typek. Co, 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 co? Już blisko jesteś, dawaj. No, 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 mam się kręcić w kółko, no co jest? Zaraz zadziała, no co zadziała? No kręcę, co zadziała? No ten kot daje mi, dalej mi daje czternaście kła. To jest jakiś beznadziejny pet, nie, on mnie, on przyszedł tutaj robi jakiegoś idiotę, nie, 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 zaraz, zaraz, nie, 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 nie. Ej, bo słuchajcie, jest problem, bo się tak obracam i obracam, słuchajcie, a ten pet jest dalej ultra słaby, słuchajcie, on jest naprawdę cały czas słaby, <laughs> zobaczcie, on ma level zero w ogóle. Ja się z nim kręcę i klikam i to mi nic nie daje, serio, coś jest nie tak ewidentnie. Nie, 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 słuchajcie, ten typek mnie już wkurzył, nie, to jest jakiś, słuchajcie, to jest jakiś po prostu oszust zwykły, no to jest zwykły, to jest Common Kitty, to jest zwykły kotek, on mi mówi, że to jest jakiś zbugowany kot, nie, niezły typek. Nie, słuchajcie, nie, ja tak tego nie zostawię, ja tak tego naprawdę nie zostawię, nie będę się już kręcił więcej. Nie, ja piszę, typie, nice scam, oddawaj. Co się jeszcze śmieje? K H H. Teraz napisz, że jesteś głupi? No nie, no co jest z tym typem? Nie, typie, no ej, co jest z nim? No oddawaj mojego peta. No co za bacon wredny, co za noob w ogóle. Ten typek może mi oddać mojego peta, co za wredny. To ja lecę, no nie leć, dzięki za S S A, nie, no co jest? Nie, nie. A tak serio? Oho, a gościu też napisał, że to, a tak serio, no co serio, co tak serio, no co tak serio, naprawdę, no, no co tak serio? To, co, co, co napisał? Zaraz, zaraz, słuchajcie, poczekajcie, bo on skacze, nie widzę nic. To ja, Mandy, zostałeś pranków... Nie, no bez ja, to jest Mandy, nie, nie, to są żarty naprawdę. Nie, to są... Naprawdę Mandy mnie sprankował, nie, no, nie. Niż dubiel, co najlepszy niż dubiel, jaki prankster, no nie, no ja piszę do Mandy'ego. I to był Mandy, prank, no nie, no Mandy to był, nie. Bez jaj, Mandy jest, nie, Mandy, Mandy, naprawdę nie wierzę. Kurczę, jak on mnie zrobił, ale prawie myślę, że to taki scam, jakiś random to totalny, słuchajcie, ale naprawdę nie. Nie, no słuchajcie, Mandy po prostu prankster, ale mistrz pranku. No to piszemy, to oddaj peta. To, to serio, mój naj. Serio, słuchajcie, ja myślę, że to jest autentycznie jakiś bacon scammer. To on napisał, czekajcie, zobacz D C. K Ha, ha, to teraz pokręć się trochę. No nie, to faktycznie był Mandy, zobaczcie, Boże, pozdrawiam. Nie, dobra, słuchajcie, akceptujemy tego trade'a, ale jak on mnie sprankował, serio, moi drodzy, nie, no naprawdę, słuchajcie, Mandy level dziewięć prankster. Nie, no nice. Słuchajcie, level master po prostu prankster, ten kod zbugowany, nie, no słuchajcie, naprawdę, słuchajcie, Mandy po prostu jest po prostu prank master. Mogę S S A do... No dobra, X D, dobra, słuchajcie, w każdym razie to byłoby chyba na tyle. Naprawdę, moi drodzy, Mandy jest po prostu królem pranksterów, moi drodzy. Nawet konto specjalne założyłem, żeby nie sprankować, więc naprawdę, moi drodzy, podziw dla niego, więc słuchajcie, wpadnijcie, moi drodzy, też do Mandiego, bo coś czuję, moi drodzy, że to nie, nie, nie koniec pranków na jego, słuchajcie, on będzie wykonywał, więc moi drodzy, pamiętajcie, żeby koniecznie do niego wpaść. No i elo, cześć, papa, słuchajcie, siema, no i, no i moi drodzy, no uważajcie na siebie, nie dajcie się nigdy oskamować, bo, bo skamery są źli, słuchajcie, a to jest prankster na szczęście, a nie skamer, więc elo.